Cześć, jesteśmy wspólnie z naszym klientem podczas przymierzania odzieży motocyklowej na motocykl Intruder V Z siedemset pięćdziesiąt rocznik osiemdziesiąty trzeci. Pan ma wzrost sto osiemdziesiąt osiem centymetrów, szuka butów, szuka spodni i szuka kurtki. Kurtka Ozone Tour dwa, em, w dwa X L, rozmiar będziemy zamawiać. Spodnie mamy już założone i pokażę Wam. To są spodnie Shima, em, z, em, denimą. Pokażę Wam, jaki rozmiar i przy jakim wzroście. Oraz buty Rebel Horn Scout R, ale z membraną przeciwdeszczową, więc już obracam kamerę i pokazuję Wam, e, od pasa w dół, żeby tutaj nie było twarzy widać, e, jak można fajnie dopasować spodnie motocyklowe z, e, butami. I tak wyglądają spodnie. Spodnie Tarmac trzy, przypomnę, homologacja potrójne A, e, ponieważ ma włókna denimy, o czym świadczą, e, takie, e, naszywki. On tutaj ma pod spodem.